Sztuczna inteligencja odczytała fragment starożytnego zwoju, który przez prawie dwa tysiące lat uznawano za nieczytelny. Zwój ten nie przetrwał w bibliotece ani w skrzyni, ale wśród zgliszczy willi zasypanej popiołem w Herkulanum, bogatszym, mniej znanym sąsiedzie Pompejów. Choć to Pompeje mocniej działają na wyobraźnię, prawdziwa historia rozgrywa się kilkanaście kilometrów dalej, w miejscu, gdzie archeolodzy natrafili na unikalną kolekcję spopielonych papirusów. W osiemnastym wieku podczas wykopalisk w Via de Papiri natrafiono na setki czarnych, zwęglonych rulonów. Początkowo wzięto je za węgiel drzewny, dopiero później okazało się, że to zwoje papirusu. Próby ich rozwinięcia kończyły się porażką. Materiał był tak kruchy, że każdy dotyk groził całkowitym zniszczeniem. Przez lata jedyną metodą ich badania były mozolne, ręczne techniki konserwatorskie. Część zwojów udało się otworzyć, część bezpowrotnie zniszczono. Ale większość wciąż czekała, zaklęta w swojej węglistej formie, aż do momentu, gdy do akcji wkroczyło coś, co nie ma palców, tylko piksele i algorytmy.